Janusz Pierdź Dupa, zapraszam na wiadomości. W dzisiejszym odcinku dłuższa praca robi z nas kaleki i dwa skandale na KSW. Zapraszam na odcinek. Będziemy Witam wszystkich! To jest 10.
O,
odcinek Indywidualistów. Ja jestem nowy...
tak. Dobrze, dobrze.
Dobrze, bardzo dobrze.
Ja jestem nowy prezenter Cycu, to jest...
To jeszcze Szyman jest.
A to jest też przyjaciel friend Wąski.
Bo Beblu jest, wszyscy są na swoim miejscu.
Jaki wąski beblu jestem.
Zaczynamy 10. odcinek.
A, więc od razu chciałbym powiedzieć, że likwidujemy ciekawostkę. Będą same tematy.
Nie będzie ciekawostków. No, dobra, miał, no.
Przedstawimy wam temat, który jest we wiadomościach przez 24 godziny na dobę.
Kręcony w kółko jak w kołowrotku i cały czas ponawiany, czyli to jest temat.
Emerytura, prawda? Że wiek emerytalny został podniesiony.
Dokładnie. Zwiększony dla wszystkich, i dla kobiet, i dla mężczyzn. I teraz nikt nie będzie mówił, że o, bo tutaj...
To zapierdol...
Nie, właśnie nie będą tak mówić.
Nie będą tak mówić.
Tylko będą mówić i tak dalej. No bo
No właśnie, tak będą mówić.
nikomu się nie... Ale feministki chciały równouprawnienie.
Chciały i teraz dokładnie łopatę i do kopalni i jest już wszystko.
Mają równouprawnienie. I chcemy nie mieć cycków.
Ja nie, cycki muszą być.
A cycek jeden musi być.
Jaki jeden?
Mogą być nawet 3.
No jeden u nas w odcinku.
Jeden u nas zawsze jest w odcinku cycek, cyceczek nawet.
Ja jestem cycu, ja sobie wypraszam.
Ty jesteś cyceczek.
A kopnąć cię ktoś kiedyś w dupę?
No więc wracając do tematu, chodzi o to, że wiek się zmienił z 60...
Iluś tam na
Nie, z 65 dla mężczyzn na pewno, a dla kobiet było ile? 60 albo 63?
Chyba 60.
60 albo 63, tak.
Było na przedsiębiorczości, ale jako wzorowi ucznie nie pamiętamy.
Tak.
Ja pamiętam tylko...
Bo uczymy się 3 razy Z.
Nie.
To jest prawda, jak to szło?
Zupa, zupa, zupa.
Nie, <laughs> właśnie nie.
Zupa
Było zakuj.
zdaj, zapomnij.
O, dokładnie tak. Tylko z tym drugim to nie zawsze, ale to tam mniejsza o to.
No ale jak te babki mają pracować do 67 lat?
67 lat, wyobrażacie sobie? Na przykład właśnie, żeby wam to wyobrazić, ktoś sobie po prostu to wyobraził i wyobraził to sobie i to...
I nagrał to i my wam to pokażemy całe.
My to wam pokazujemy właśnie teraz, leci do was filmik, PAM!
Właśnie się skończył film.
Witamy po przerwie!
No, po przerwie witamy, skończył się filmik, obejrzeliście go, mam nadzieję. I chodzi o to właśnie, że tak pewnie będzie to wyglądać moim zdaniem. Moim zdaniem to jest bez sensu, bo jak 67-letni na przykład będzie mechanik, albo będzie elektryk, albo będzie hydraulik, to on nic nie będzie umiał, bo już podczas tego jego kariery zawodowej tyle się rzeczy zmieni, a on będzie cały czas tymi starymi metodami robił, że to będzie masakra.
Właśnie, bo on się uczył takimi rzeczami, co było aktualne w jego czasach.
W jego czasach, dokładnie. A jeżeli jesteś właśnie, jeśli wykonujesz jeden z tych zawodów, to musisz być cały czas na czasie.
Zapomniałeś dodać, że będzie ślepy, głuchy.
I głupi.
To od urodzenia. Człowiek się głupi rodzi i głupi umiera. To prawda, jak takie babki mają pracować do 67 lat?
To 67.
Jak one już mają 40, one narzekają, że ich kręgosłup boli.
Moim zdaniem, no to mnie to tak naprawdę to gówno w sumie obchodzi.
Ja pierdzielę. No właśnie.
Ile ja mam lat? No na razie do roboty nie chodzę, zanim będę miał te 67, to to się zmieni i będziemy tyrać i tak do 80. No zapomnijcie.
Będziemy teraz do 80.
Teraz się cieszcie, że jest fajnie.
I następny temat. Następnym tematem naszym jest skandal, jaki został ostatnio zrobiony na KSW 17. Na KSW 17, jak na pewno pamiętacie, Pudzian walczył z Thompsonem. Jak on ma na James Thompson?
James.
James Thompson walczył znacznie z nim i
Zapomniałeś dodać, że to był rewanż. Według Pudziana zemsta.
tak, to była zemsta Pudziana. No i teraz może kontynuuję mój cyceczek. Cyceczek, kontynuuj.
No to prawda, na tym KSW wydarzyło się to, że po walce, prawda, James Thompson zabrał mikrofon.
Oh, fucking joke, it's a fucking joke. Are you serious? On to mówi, why so serious, why so serious? Tak było.
Zabrał mikrofon
Komentatorowi.
komentatorowi,
Dobra, ale może on coś powie.
A ja nic o tym nie wiem.
zaczął bluźnić na nasze KSW, chociaż sam bym to osrał.
To wymyśl coś. Tak. Tak, mówił, że jest KSW beznadziejne. A później oglądałem filmik z nim, wywiad dla angielskiej telewizji i on tam mówił, o, KSW jest dobre, KSW jest ładne, KSW jest piękne i KSW jest dobre, tak, ja lubię KSW, lubię przyjeżdżać do Polski, lubię walczyć. A to tylko dlatego, że dostał pieniążki za to i się jednak...
No właśnie, no coś jest jak...
Albo jeszcze mu grozili karą pieniężną.
Właśnie, albo mu grozili karą i się opamiętał i powiedział, że oj, bo ja to powiedziałem, bo to się...
Albo właśnie. Ale wiecie, jakbyście mi płacili na przykład 1000 zł, to też bym powiedział, że któryś z was jest na przykład fajny i że go lubię i że w ogóle. A tak naprawdę to ktoś to mógłby być skończonym kretynem.
No ale poniosło go nic dziwnego, bo w sumie walka była dla niego, chociaż Jak dla mnie to ten remis mógłby zostać.
A nie, o tym jeszcze nic nie powiedzieliśmy.
Bo nie było źle.
To jest drugi skandal, który się odbył na KSW.
Tak.
Jaki skandal?
Ponieważ, co, no jaki skandal?
Walka została
Nie wiem.
A sędzia...
anulowana, tak?
A, no tak.
Według sędziów walka
Sędzia. To będzie tak, tu jeden sędzia. No jak to ci się podobało? No nie wiem, ten Pudzian, no on tam mi dał, no tam 20 zł mi dał, no to tam, to co, to ja powiem może, że...
On mi oko puścił tam.
To ja może powiem, że to dla niego walka, dobra? To ja dla niego stawiam, ja stawiam na niego.
A jak się wyda na...
A ty, Gienek, a jak ty stawiasz, Gienek?
Nie wiem, nie lubię, on się, Pudzian się zeszmacił.
Ale Pudzian mówi, że tanio skóry nie sprzeda.
Ile ja już to razy słyszałem z jego ust.
Dobra, to ja stawiam na Pudziana, dobra, daję karteczkę na Pudziana, a ty, Mietek, dawaj. To weź może na Tomphsona, żeby było, że tam niby się kłócimy, no dawaj, dawaj. Na Tomphsona, dobra, na Tomphsona, a ty, Gienek?
A ja wezmę to, odlosujemy i pokażę to, co wyszło.
Nie, to nie, to ty, nie, remis, to powie, to ty daj na Pudziana, ale weź tą od, nie, daj na Tomphsona, ale weź tą od Pudziana kartkę daj, dobra?
Nie, to. Dobra, nie p***cie i...
Dobra.
O Jezus!
Pudzian, Pudzian i nie, bo wzięli tak, patrzą i z przodu był Pudzian, a z tyłu był Tomphson. I tak, o, Tomphsona wybraliśmy, to dobrze, to dobrze. I tak później się okazało, o fuck, to nie Tomphson.
No i wiecie, tam, no a wrócili sobie do domku i wszystko fajnie, a na drugi dzień...
Włączałem telewizję.
O kurde, ty, co to było?
Motherfucker.
Wzięli sobie replay.
Ale dostałem 20 zł od Pudziana.
No i co może się tym dupę se podetrzeć?
Nie, za 20 zł to już mogę sobie flaszkę kupić. Tanią z Biedronki.
To chyba jabola.
Było albo z sensem się gada, albo się z kretynem i już, prawda, <laughs> właśnie już podjęliśmy normalnie wybór.
Właśnie podjęliśmy wybór, debila, granie debila nam wychodzi całkiem dobrze. Co nie, Michał?
No nie wiem, skończyło się tak, że Pudzian jest w***ny, sędziowie są w***ni, Tomphson jest w***ny, KSW. Mogliby to rozwiązać, bo tam żadnego zawodnika. Nie no, mamy.
Nie, Michał, no.
Mamy jednego.
Palidowa to ty, no, do niego nie można nic powiedzieć.
Mamy jednego, no i Błachowicz, to dwóch zawodników polskich, którzy tam...
Nie znać?
No ale Pudzian to on się zeszmacił. Był mistrzem świata, tu miał, tu miał. A teraz co?
No, Pudzian był dobry. A to jest MMA i se gra trochę.
Prawda? Taniec z gwiazdami, gotowanie, sranie, walki, to...
Sranie z Pudzianem. <laughs>
W dzisiejszym odcinku zesramy się do wiadra.
Ła, a w jutrzejszym do wanny. Ła.
Zapraszamy z Pudzianem!
Z Pudzianem. Ogłoszenie wyborcze. Przed nagrywaniem tego odcinka nie zostały zażyte żadne środki pobudzające bądź odurzające. Dziękujemy.
Ogłoszenie było płatne.
Pamiętasz, jak to było? No. Dobra, więc kończymy. Scenka przed wami. Oglądajcie, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, komentujcie znowu i odzywajcie się ogólnie.
I łapkujcie, bo nie było.
Łapkujcie, bo nie było. Co do dołu łożysz ty? Troll, troll.
Wypierdolić go.
Dobra, daj. Właśnie, dokładnie, tak ma być.
Bo jak tak będzie, to tak!
Jak jest? A tak.
A będzie tak. Co pokazać?
Co pokazałeś? Dobra.
Że będzie tak.
Żeby się tak właśnie będzie. Od dzisiaj, od następnego odcinka i cały czas. Oglądajcie nas.
No, mamy w zespole Cyceczka i...
Mamy zespole Cyceczka i on od dzisiaj właśnie będzie z nami. Dla ciekawskich on właśnie miał być tym, którego go nie było. I oto jest.
Ale to w sumie nagrywamy, wiecie, od 10.
Jestem jak z Feniks z popiołu.
Tak, nie było, a jest. Jak Żeli Papon, jak Lech Roch Pawlak. Z tego nic nie będzie, ale coś powstanie.
A coś powstanie.
Z tego nic, dokładnie, dokładnie tak.
O! Będziemy robić making offy, bo
Oj tak! Making offy będziemy robić. Bo no zobaczycie zresztą.
są takie jajca i normalnie zobaczycie, jesteśmy takimi kretynami, że ojejku.
O Jezus Maria. Debile.
Miał, włącz się.
Musimy
Dupa.
do sobie ręce.
I pamiętajcie, nie ma o**nia się. Siła!
Jeżeli chcecie się dowiedzieć, o czym oni tak naprawdę gadają, piszcie, na pewno wam odpowiemy. Bez
Bez skrupułów.
problemu. 7.
7! Przed 2 grudnia 1949 roku każdy człowiek mógł kupić sobie niewolnika, lecz w tym dniu wszystko się zmieniło.
Niewolnik.
Idę, panie, idę. Słucham.
Niewolnik, podaj mi jeszcze jedna poduszka, bo mi to niewygodne jest. Tylko szybko tak raz, raz.
Proszę, panie, co jeszcze mogę dla ciebie zrobić?
Dzięki. Słuchaj, niewolnik, w sumie to sobie może już iść. To już dzięki. Albo
Ej ty, niewolnik, przynieś mi fistaszki. Koniecznie na srebrnej tacy.
Tak, mój panie.
No.
Co tu się kurde dzieje?
No to co się dzieje? Ja śpię sobie... O, dzięki, dzięki. Ja sobie śpię u siebie w łóżku i Nygus mój jest też. On tu sobie też spał. I pan tu przychodzi i co w ogóle? Po co pan tu? Z kim pan jest w ogóle?
Ja jestem, proszę pana, urzędnikiem ONZ.
Tak.
I chciałbym panu przekazać, że od dzisiaj kończy się niewolnictwo i nie może pan mieć swojego nygusa.
Jak?
Przez obraz.
Nie ma sprawy.
Zabiorą mi mojego? Ale dlaczego? Jak? Sam będę musiał wszystko robić, sam nogi myć, sam poduszki przynosić, sam? Jak? To...
No, proszę pana, musi pan ruszyć swoją dupę i wszystko robić sam.
No.
Wchodzi taka ustawa i żaden nie może jej złamać.
Ja.
Nie musi pan służyć temu bezwstydnemu łachmycie. Jak się pan nazywa?
Bambo.
<laughs> To jak taki mórz. Przepraszam.
Dobre.
Naprawdę nie muszę już mu służyć?
Potwierdzam,
Co potwierdzam?
że pan Bambo jest wolny i może pana kopnąć w dupę.
Nie.
Jestem duży czekolada. Chodź tu.